Jan Brzechwa, kaczka dziwaczka. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka, pięć deka. Z apteki. Poszła do praczki, kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą. A przy tym, na przekór kaczką czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę. By pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, no co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz, kaczkę starannie, piekł jak należy w brytwanie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku, cały w buraczkach taka to była dziwaczka.